Nie możecie zacząć już tego napadu?
No nie, musimy czekać.
A co?
No bo ktoś robi inny.
Ja pierdolę.
Pierdolisz głupoty.
Nie, no kurwa.
Żartujesz chyba.
Dobra, się, no właśnie.
No ale no to jest 10 minutek.
10 minutek? A kurwa, ile tu już na zakładniku czekam?
No.
Ale co mnie to obchodzi?
Nie coś, ja bym pojechał do narzeczonej, wyruchał ją, poszedł z nią na kolację.
Wyruchał ją. No.
Panowie, to może jeszcze dwóch napastników wypuścicie.
Napastników chętnie, chętnie.
Dawajcie czterech już, no kurwa.
Nie no, już wypuściliśmy.
Jeszcze dwóch.
No to wypuszczamy wam dwóch. Wypuściliśmy. Nie?
Daj. <clears throat> O, dziękuję.
Jednego wam damy, daj
Naprawdę dziękuję.
Dobra. To musisz go wziąć pod rękę, kadet.
Chodź.
Chyba. A nie.
Nie, co ty. Idzie sam.
Napastnicy wypuszczają jeszcze jednego w ramach dobrych.
Nie dość, że ten napad z tą zjebaną policjantką, kurwa.
Dobra. No. Jeszcze prawie wjebałem w policjantów tu na autostradzie.
I dobrze, kurwa.
I teraz mi dymi.
Ty, z taką policją tutaj kurwa wszystko można robić.
No, ale powiem tak, auto niezłe.
No niezłe, niezłe. No czemu z tego gówna nie mogę wyjść?
Nie wiem, czy to-
To zamknąłeś?
Nie wiem. No nie, ja nie mam nawet do tego kluczyków.
Kurwa, no to nie mogę z tego wyjść.
<laughs> Ale to jest zajebisty dzień.
Ta, wszystko kurwa nie wychodzi.
Nie wiem, no. Ja nie mogę. Czekaj, ja cię jakoś wyciągnę, poczekaj.
O, spróbuj mnie podnieść przez szybę. To zawsze działało. <laughs> Kurwa. Nie, no ja pierdolę, nie mogę wyjść z tego auta znowu.
Udało się?
No nie wiem, ja czuję, jakbym siedział cały czas.
No, nie wiem, czemu nie możesz wysiąść. Ale nie wiem, czemu niosę powietrze.
Ty, a może weź po prostu wezwij karetkę czy coś. Niech mnie wyciągną.
Po co? Czekaj.
No co, pas, kurde, pas się zablokował, no to ten, poważna rzecz.
Jak to pas się zablokował?
No nie mogę wysiąść, no to jak inaczej to wytłumaczysz?
A pika ci?
Nawet jak pika czy nie pika, no zaciął się, nie mogę wyjść.
No kurwa. A czekaj, a ja wejdę.
O!
O! I co teraz? Wysiądziesz?
Jest, nareszcie.
No.
Kupa złomu.
Ja wal. Ale nie, no dobrze, zawalałem.
No dobra, dobra, ale dobra. Okej.
Ciekawe.
Co pan robi?
<clears throat> Ej, skąd wiesz, że to ja robiłem zamiast ciebie?
Tak ci podejrzewałem, bo stałeś obok mnie i tak.
<laughs> No dobra, to bym ja. Chciałem trochę poddymić.
właśnie,
Ty widziałeś to?
Chodźcie, chodźcie panowie.
O, dobra. Czekaj, ej, ty, co ten, prykał, no nie? Ej, widziałeś, że ta policjantka robiła sobie zdjęcia z nimi?
No. No wiem, widziałem.
Jebana pizda. Come on!
Tu może O,
Zakładamy majteczki, panowie.
Tu macie przebieralnię.
Yeah. Przebierzmy się za dziwki.
I musicie jeszcze te plakietki
Ole
Co ty mówisz?
mieć.
kurwa, stroje ładne, ale jaja.
Plakietki musicie mieć.
Co mamy?
Plakietki.
Na pletki? Co? A, dobra, dobra, a jak się to zdobywa?
Plakietki.
<laughs> Jak to się zdobywa?
<laughs>
Oj.
Macie na dispatchu.
A, dobra, dobra, dobra. Ej, to panowie w trójkę jeździmy, bez kitu.
Dobra.
Ale macie ten.
Co? Co znowu?
Macie oddzielne. Bo patrzcie, jak zbieracie, macie każdy swój bus, nie?
No. Aha. No, no, no.
Do busu mieści się 100, 200 alkoholu i bierzecie jeszcze do siebie 100, czyli macie 300 razem i to wszystko razem później sprzedajecie.
Aha. Mhm, yeah.
Czajcie?
Kurwa, już się pogubiłem. <laughs> Czekaj, nie rozumiem. Ty gadasz. Znaczy, co pan gada?
Ty go słyszysz?
No słyszę, słyszę, tylko pogubiłem się w tych liczbach.
No patrz, masz busa i jedziesz.
No, no, no.
Nie, dobra.
No do jednego busa zmieści się 100 i jak
Zakład.
A.
Nie, 200, 200, 200 do busa.
będziemy jeździć. No 200.
Aha, aha, no dobra.
Dobra, chodźcie, patrzcie. Zakładacie plakietki, ja wam pokażę zaraz.
Dobra.
Plakietki tylko nałóżcie.
Ej, chłopaki, bo ja chyba ogłuchłem.
Ojeju. Dobra, gdzie te plakiety? Makiety, lakiety. Dobra.
Chodźcie tu jeszcze, poczekajcie. No dobra, no wiem, czekaj, czekaj, czekaj.
Działa.
O, jesteś Jonah? Myślałem, że jesteś Johnson, a nie Jonah.
Kurwa, nie! No nie!
Yo! Kurwa, Jake! Może jest to gdzieś Jake. Albo go porwali znowu. Dobra. Fiut z tym. A tutaj się sprzedaje. Cezar, to znowu ty. Nie widziałem cię od ponad minuty. Nie mogę w to uwierzyć. Cezar, to ty. Ale gdzie jest kurwa... O, Poli! Ej, Poli, ochroniarz! Zobacz, dałem radę. Zobacz, Poli. Udało mi się.
I super w końcu.
Yeah. Co? Yo, co? Przecież mówili, że 60 koła. Ale kurwa oszukali na 40 tysięcy. Za fiuty. Kurwa, jakby tutaj było za to 60 koła, to byś zaczął mówić. A, okej, dobra. Powoli cię kumam, ale jednak nie kumam.
Gdzie jest ten Cezar? W ogóle na chuj... A, dobra, już wkumam, po co nam te rękawiczki. Kurwa, Jake zniknął. Kumasz? Jake zniknął. Kurwa, dzwoni do niego i go nie ma. Kurwa, Cezar, czemu nie mówisz, no? Co się tak naprawdę stało? Weź zacznij mówić. Idź do lekarza, niech ci struny naprawi, naprostuje czy coś.
Sali go jakieś zabrali, wiesz? No to jest, chodź tu, siema. Nasrane tych tu ciężarówek, a nikogo tu nie ma.
Weź, kurwa, masa tego, kurwa, jest jak paczek w magazynie DHL-u. Masakra.
No. Nie wiem, oni...
Jebane.
Tu nikogo nie ma.
Ta.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć ciężarówek, nie?
Jakby nie mógł ktoś tego sprzątnąć, ktoś, wiesz, z wyższej mocy, z niebios czy coś, kurwa.
No.
Sprawiedliwość niech nadejdzie. Jak ty masz w ogóle na imię?
No.
Noa. Czemu nie masz plakiety? No ach.
O właśnie, plakieta. Dzięki. Czekaj, żeś mi przypomniał.
Opados. Ty, to one nie... O kurwa, to trzeba będzie tak co pracy przyklejać. O ja pierdolę. Nie. Jezus, kurwa, już nawet zapomniałem, jak się to robi. A chuj w to. Jebać to Noa.
Ale co?
Te jebane plakietki. Jak wiesz, to będzie następny ta praca. A, bo to w sumie chuj, ktoś mi przypomni tyle. Albo zostawię w szafce, kurwa. Czym się zajmujesz, no Alpados, w mieście?
Tak szczerze?
No, no, no.
No, ostatnio zostałem porwany.
Oj, coś wiem o tym.
No tak. No i klamki mi zawalili.
O kurwa. A masz licencję, czy na lewo ogarniasz?
Na lewo.
A, to i tak, i tak zajebiście. A to co, na napad cię, czy po prostu jakieś porachunki?
No wzięli mnie na napad.
O kurwa, jak ja tego nie lubię. Stary, dzisiaj dwa razy byłem. Tego za drugim razem to ty, policjantka normalnie zrobiła z napastnikami zdjęcia.
Siema.
Siema ty, kurwa, playboyu.
No, to jest bez sensu.
Jak masz na imię?
Ja tu kolegą jestem. Czekaj, już robię.
Ej, czemu nie masz plakiety? Weź plakietę.
No już robię, już robię.
Dawaj, dawaj.
Już.
Dawaj, stary, to jest wielki stres, kurwa. Bo inaczej Poli, szef ochrona, nas zleje. Poli, fajny ziom. Kurwa, z 20 minut mi tłumaczył tą jebaną naklejkę. Znaczy na... Kurwa, zapomniałem, jak to się nawet nazywa. Kurwiony jestem. Bo mnie dwa razy wzięli na zjebane napady, na które nie chciałem.
Gul, gul, gul. Mike Jordan! O kurwa, ale masz zajebiste imię. Pierdolony Mike Jordan, man.
Też mnie wzięli dwa razy na napady.
O siema Mike! A dzisiaj nas wzięli, no.
Spierdolony Mike J, MJ.
Dzisiaj razem z nim byłem.
No, no.
M...
A go to w ogóle wynieśli, nie?
Mnie dwa razy.
Jak byliśmy dzisiaj na tym napadzie.
Kurwa. Stary, to jest pierdolony MJ.
Bo on chciał się przytulić i go wywalili.
No.
No.
Kurwa, ale jaja.
A ja im uciekłem w ogóle, ja im uciekłem.
My też próbowaliśmy z ziomem, ale kurwa, to auto się zjebało i oczywiście klamka i...
Ale nie, ale nie o to chodzi.
Co?
Jak byliśmy na napadzie, to oni nie wiedzieli, że ja jestem.
A, to wy robiliście napad.
No. Jak byliśmy na napadzie, to im uciekłem.
Kurwa, Mike, jesteś niebezpieczny.
Bo oni mnie tam zapali w kajdankach i ja chciałem uciec, ale mówię, dobra, wrócę, bo skuli mnie to wiesz.
Kurwa, jesteście niebezpieczni. Ej, czekajcie, muszę wam ten... Podam wam mój numer. Tylko jak to się, kurwa, gdzie to jest?
Dobra.
Bo wydajecie się ogarniętymi ziomami.
Weź ukośnik wiz. Takiego mięśnia użyj.
O, dobra. Kurwa, czekaj, przypnę łydkę.
O jest.
Kurwa. Łydka za czasów szkolnych, jak się jeździło na rowerze do szkoły. O tak. Kurwa, napiszcie mi wiadomość. Napisz, jestem M... <laughs> Jestem Mike Jordan, napadłem na sklep i zajebali mi klamę. Będę wiedział, że to ty. Będę wiedział, że to wy.
Weź jeszcze raz wyślij, jeszcze raz wyślij.
A, Mike, to zbyt trudne, ale dobra. Poświęcę się. O, kurwa, widzisz, pamiętam, co mówiłem o czyszczeniu z zaświatów? Chyba się to spełni. Dobra, zapiszę sobie was. Na szybciutko. A długo już pracujecie w Vanilli? Pewnie się o to już 3 razy pytałem, ale zapomniałem.
Nie. Dzisiaj przyjechałem na wyspę.
A, no ja od 2 dni tutaj jestem i to jest kurwa ostry ten. Ostry młyn.
Żeby go zawieźć.
Ale cię zawieść.
No, do Vanilli, bo zresetowali mapę.
Yeah. Mike, co ty gadasz?
Nie mów tak, chłopie.
Podwiózłbyś mnie też przy okazji.
Mike jest...
Praw.
To jest Mike Jordan, on wiesz, inny klimat.
Jak nie macie, no to nie.
A mnie
Wsiąść.